Cześć, z tej strony Artur Kwiatkowski. Jestem frontend developerem z około 6-letnim doświadczeniem komercyjnym. Robię obecnie ciekawe rzeczy w pracy i tak natchnęło mnie, że chętnie podzieliłbym się tą wiedzą z innymi. No i postanowiłem założyć kanał na YouTube i kuję żelazo póki gorące. Dzisiaj chciałem nagrać filmik o wtyczkach do Google Chrome. Wtyczki można instalować w Chrome Web Store, ale można po prostu wpisać ich nazwę w Google i tam je znaleźć. Na pierwszy ogień idzie Clear Session. Mam już zainstalowane. I tak, podpinam ją sobie tutaj do korzystania. Pojawia się tutaj ikonka. I jak to działa? No, wejdźmy sobie na przykład po prostu na Google, wpiszmy cokolwiek. Myszy. O, jakie myszy. No i tak, załóżmy, że mamy stronę, gdzie mamy logowanie. I taki scenariusz jest, że testujemy jakieś ustawienia, czy chcemy po prostu usunąć wszystkie dane z logowania, access tokeny. No to standardowo można tutaj wejść w application, w DevToolsach i usuwać czy pojedynczo, czy wszystkie naraz tutaj te wartości. To samo do session storage, do cookies, albo też możemy po prostu usunąć tutaj w storage, klikając Clear Site Data. No i te dane tutaj znikają, tak? I odświeżając stronę, już się pozbywamy tych danych z sesji. No ale czasem jest to uciążliwe, bo albo na przykład nam ten widok przeszkadzają te DevToolsy, nie chcemy z nich korzystać, albo chcemy widzieć widok desktopowy, a z tymi narzędziami nam zmienia się na mobilny. Więc prostym narzędziem jest właśnie ten Clear Session. No i klikając w niego pojawia się zielona ikonka, że poszło. Tutaj wystarczy odświeżyć, znikają te, które mogą być usunięte. No i nic tutaj nie ma. Odświeżę stronę. Tutaj się znowu pojawiło, tak, usuwam i nic nie ma. Także bardzo ułatwiające pracę narzędzie do szybkiego czyszczenia Session Storage, Local Storage i cookies. Następna ciekawa wtyczka to Spacing.js.
Mają tutaj stronę z instrukcją. Move your cursor on the element and press Alt on the Windows or Option on Mac. Move your cursor to another element to measure results will be there. Ok, dobra, no to jak zwykle w Chrome Web Store można sobie tą wtyczkę dodać. Ja już mam zainstalowaną. Podepnę sobie tutaj do zakładek. Spacing.js. Ok, no i co? Wejdźmy sobie na przykład na Amazon. Klikam w tą wtyczkę i teraz najeżdżam na jakiś element, przyciskam Option i zaznacza mi się ten element. Tu jest pokazany wymiar, wysokość, szerokość i jak jadę na inne elementy, to mam tutaj na przykład odległość do drugiego elementu, wymiary tego drugiego elementu. Tak, możemy pomierzyć różne odległości. Co jeszcze? Na przykład o tak, możemy o tutaj jakoś złapać jakieś kontenery. 1480 szerokości. Tutaj te pole, jaką ma wysokość. O, tutaj jest na przykład sam tekst i paddingi co do tego elementu. Także bardzo dużo idzie pomierzyć. A zobaczmy, czy zoom ma na to wpływ. Robię zoom 125, czy ta wtyczka sobie radzi z zoomem. Załóżmy na tym elemencie 151 szerokości na 39. I teraz sobie zmniejszę. Ctrl minus, Command minus, 157 na 39. Już zapomniałem, czy było 157 czy 151. Jeszcze raz zoom. 151. Chyba nie do końca sobie radzi. Nie wiem, czy to kwestia. A zobaczmy na innych elementach. Weźmy ten tutaj. 350. Teraz sobie oddalę. Dalej 350. Więc radzi sobie. Może to jest kwestia responsywności, że ten element po prostu się zmniejszył. Ale ogólnie zoom nie ma wpływu na to. Ta wartość jest prawidłowo podawana. Bardzo fajna wtyczka. Kolejną wtyczkę, którą stosuję czasem, żeby po prostu się dowiedzieć, w czym jakieś strony są napisane, jest wtyczka Wappalyzer.
Również mam zainstalowaną. Podpinam sobie. No i teraz tak, podejrzmy sobie stronę Reacta. Jakie ma technologie. No i mamy tutaj podziały na różne, różne kategorie. Statystyka, na przykład Google Analytics, Manager tagów, Google Tag Manager, Framework JavaScript, React, Next.js w wersji 15, różne Webpack, Framework Tailwind CSS, teraz strona Angulara, również Google Analytics, GSAP, AngularJS, o, GSAP do animacji pewnie. O, są tutaj bardzo fajne animacje. Strona Vue. No, oczywiście framework Vue, bo jakby że inaczej. System dostarczania treści Netlify, Bundler, Vite. Tak, zobaczmy jeszcze Allegro. Na Allegro co mamy? Google Tag Manager, React, czyli React. Jeszcze Amazon. Sam jestem ciekaw, czego tutaj używają. jQuery, Core.js, tutaj jest CloudFront, Framework Civic Team. Dobrze, a zobaczmy jeszcze YouTube'a może. Co mamy na YouTubie? No takie rzeczy. Nie wszystko tam jest też wypisane. Biblioteka JavaScript, Hammer.js. Tutaj jest też opcja More Info i możemy chyba zamówić, tak, za Get Plus for 10 bucks, czyli 10 dolców na miesiąc i możemy mieć więcej informacji o danej witrynie. Także taka przydatna wtyczka, żeby zobaczyć, w czym są robione różne strony internetowe. Przydatna wtyczka do badania kolorów to ColorZilla.
Taka wtyczka. Podpinam. No i jak z niej korzystać? Przykładowo Allegro. Klikam, mamy różne opcje. Pierwsze, wybierz kolor ze strony. I tutaj wyświetla nam się taki zoom, że możemy być pixel perfect, pobrać kolor. Wyżej nam mamy pokazany podgląd, nazwa szesnastkowa, RGBA. I teraz jak sobie klikam, kolor skopiowany, więc od razu mogę go wkleić, Ctrl V. Co dalej? Możemy skopiować ten kolor w różnych formatach RGB, RGBA, tak, i również mamy gotowe, skopiowane. Można wybrać kolor poza przeglądarką, co jest bardzo fajne. Czyli mogę sobie tutaj z paska wziąć kolor, mogę z pulpitu sobie wziąć kolor. Tak, mamy skopiowany ten kolor. Co tu mamy jeszcze? Panel wyboru kolorów. Tutaj mamy te ostatnie kolory. Historia wybranych kolorów i jakieś dodatkowe opcje. Bardzo przydatna wtyczka, szczególnie wtedy, kiedy mamy designy, nie musimy być super ich odzwierciedlać, jeśli chodzi o kolory, albo dostajemy designy w formie, załóżmy, jakiegoś PDF-a, gdzie nie mamy dostępu do źródła tych kolorów, zdefiniowania ich, więc możemy sobie bezpośrednio z takich plików pobrać te kolory. Teraz pokażę bardzo prostą wtyczkę do badania fontów na stronie. Nazywa się WhatFont. A, źle napisałem. WhatFont. Również zainstalowana już u mnie. No jak z tego korzystać? Na przykład na Allegro. Klikam po prostu i mam już tu podgląd, co to za fonty. Open Sans, Roboto, Times, Roboto. No to czasem może jakieś głupoty wypluwać, albo gdzieś po prostu w tym elemencie jakoś jest odziedziczony font, bo no, obrazek nie ma fontu. Sprawdźmy sobie jeszcze na innej stronie. Na View, Inter, tak, na Reakcie, Optimistic Display.
Fajna. I to tyle dzisiaj z wtyczek, które chciałem Wam pokazać. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się w pracy. Dajcie znać w komentarzach, czego Wy używacie. Chętnie się tego dowiem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!